Witajcie w kolejnym odcinku z serii z Minecrafta Let's Play New Adventure. Możemy zaczynać, to już mi się przetapia. Już mam 12? Nie wiedziałem. Dobra. Możemy sobie wziąć i gdzie jest moje łóżko? Jest. Myślałem, że nie ma. Zawsze było tak bliżej kotła. Ja mam zbroję? Mam, tak. Możemy sobie posiedzieć trochę. Fajnie sobie tak usiąść, odpocząć. Ale idę do łóżka. Dobra. Dobra, niech się to przepali już. Już levela trochę mam. 11. A, szkoda, że wtedy miałem taką śmierć. Dobra, nie będę gadał o tamtym odcinku. Koszmarna śmierć. Koszmarna. Nieważne. Możemy pójść, zbudować jeszcze takie coś, co wymyśliłem. Takie coś. Z tego. No właśnie z tego, co mam w ręku. I zbudujemy sobie więcej tego. O. O, dobra. Jeszcze. Już. Dobra. Ile mam? 31. Trochę mało. Mamy kobla? Kobl, kobl, kobl. O, mam tego. Jeszcze jednego możemy sobie zrobić. Ja zauważyłam na filmikach, że ja tak cicho trochę gadam, więc chciałem trochę głośniej gadać, żebyście słyszeli mnie, a nie żebyście podgłośnili na full. Więc możemy robić tą budowlę. No, możemy iść. Moja siostra się spytała, czy nagrywam, bo sobie nie wie. Tak, nagrywam! A, Creeper! Creeper! A, goni mnie, goni mnie. Już mnie goni. A, goni mnie. A. Ło! Jezus. Jak mnie się przestraszyłem. Nie wiedziałem, że on tam jest. Dobra, możemy gdzieś tu budować tą budowlę, żeby... O, właśnie obok takiego stawu. Takiego. Czy co to tam jest? Rzeczki. Najpierw zrobię takie... Tu od to... Nie, to będzie dotąd. Tak. I to będzie gdzieś... Tu tamtąd. Tu trzeba zamurować. Dobra. I...
I dobrze. Teraz tutaj. Tu, tu. Tu, tu. Tu, tu, tu. To będzie dosyć duża budowla. Op, z trzema drzwiami aż. Lubię, jak są drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi. Dobra, to możemy ten już budować, a w tym czasie... Albo nie. Nie mam już. No dobra. Możemy sobie zrobić... No, nie chcę się robić farmę, bo już to zacząłem. No nie wiem, no możemy robić farmę już. Nie chce mi się zbierać kobla ciągle. Wracać do jaskini ciągle kobel, kobel, kobel. Nieważne. I możemy tam już zrobić. Właśnie w tamtym odcinku miałem zrobić tą motykę i ja zapomniałem. Dobra, robimy tą motykę. Ciekawe z czego. Z patyki wezmę i... O. Patyki i... Nie mam, no kobel drewno. Dobra, wykopię. Mam tutaj. Może to. No. Nie to. O. Dobra. O nie no. Dobra, będzie z tego. Dobra. Tutaj zablokujemy na przykład tym fajnym kamieniem. Ups. No nie, no ciągle mi się coś źle wstawia albo coś tam, dobra. Motyka, motyka, tak. Szkoda, że z tego kamienia nie można. Ej no, pff, matko. Mogłem tego postawić i wykopać. Ale dobra, mamy już motykę. I możemy robić, ale mam nasiona? Mam 8 takich. Jeszcze mam jakieś? 50 aż. O, stok! Dobra, wszystkie wykorzystamy. Nie chcę, żeby się zmarnowały. No to możemy już tutaj robić tą farmę. Czy... Dobra, nieważne. No to, tu, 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 no. Tu, tu, tu. No dlaczego to się tak robi? O, tu, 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 tu.
Muszę pozbierać tą trawę, żeby nie było problemów. Oj, tutaj już zepsułem. Jeszcze trochę. I pójdziemy dzisiaj gdzieś tam. Gdzieś tam pójdziemy. O, tam się zepsuło. No nie no! Kurde no. <clears throat> Teraz tam. Asko. Jeszcze przy tym drugim stawie zrobimy. Bo tego mam dużo. I najpierw ten nasiona. O. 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 Dobra. Teraz 50 tych. I o. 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 No nie. O. Muszę od nowa. O. O nie. Ciągle mi się to robi. Dobra. <laughs> Naprawdę! Naprawdę! No nie! <laughs> Matko! <laughs> No dlaczego, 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 dlaczego? Dlaczego? Znowu. Nie no, ja za chwilę zaszaleję. <laughs> Przestań, przestań. <laughs> Dlaczego? Uff. No ale może teraz już mi się udało. Jej. Dobra. Możemy przebić tam kolejną. Już mi się motyka kończy. Szybko. Tą trawę muszę zniszczyć. O, do. Dobra. Robimy. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. A! A! Tu, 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 tu. Dobra, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No, to już będziemy to kończyć. Znaczy, nie odcinek, tylko tą farmę kończymy już. Tylko posiejmy to zboże. Właściwie to mam we wiosce zboże całe, ale wszystko wziąłem. Prawie. To mi rośnie jeszcze. O, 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 o. Żaden mi creeper nie tu przyszedł. O, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra.
No i chwilę się skończą te nasiona, to jeszcze jest tak mam. Nareszcie. Nareszcie zużyłem, niepotrzebne mi było. Tutaj. O. I tak. Możemy jeszcze trochę większą zrobić nawet. I jeszcze jedna. I już. Wow! O, jeszcze dół. I zrobiona. Teraz możemy iść na polowanie jakieś. Na jakieś klipery, albo... O, właśnie. Musimy sobie podbijać krowy. Krowy, krowy. No, możemy też zrobić ten. Możemy też zrobić. Co to było z tego? Ojojoj. Coś się robiło z takiego czegoś. Nie wiem, jak to się nazywało. To jest lawa. Myślałem, że jakieś coś świecące. No lawa się świeci, ale... Ale myślałem, że to domek jakiś. Przyspiesz. O, nie mam jedzenia. I przyspieszam. Przyspieszam. Dobra. No to możemy już się przespać. O, tu jest kolejne źródełko. Też to możemy zrobić. Muszę... O, nie no. Poprawię to. Ale nie dzisiaj. No biegnij. Nie chcę, żeby żaden potworek zabił. Dobra. Możemy już się przespać. I już 11 minut nagrania. Ach, myślałem, że milion. Dobra. Ten piecyk może być tu. Tu, tu, no tu, tu. Dobra. I skórę mam dużo. I nic. <laughs> A ze skóry... Szkoda, że nie mam moda na plecak. Czy szkoda, że w ogóle nie mam paczki modów. Sobie zrobił plecak.
Da się w ogóle coś zrobić? Takiego czegoś i w środku na przykład coś. Nie wiem. Dobra. Możemy ten kompas... Mam ten papier? Mam 4. To ja idę pościnać trzcinę. A jak się znajdzie szybko, jak się od razu znajdzie, to nie będzie. I trochę tu zrobię coś. Dobra, potem się trzcinę pozbieram. Na razie mi niepotrzebna mapa. Jak będę wyruszał gdzieś. I drzwi są. O, właśnie, na górze. Kolega mi podpowiedział, żeby na górze zrobić takie jakby tutaj był taki klocek. Tutaj obok też. Tutaj, tutaj. I na nich były takie jakby glowstone, ale muszę dopiero mieć diamentowy kilof. Tak to fajnie wygląda, tak się świeci w ogóle. Diamentowy kilof i portal w ogóle. Ale nie wiem, czy te klocki tu postawić, bo mi trochę jej szkoda. Tutaj brakuje craftinga. Chyba. Tak. Tutaj i tutaj, i tutaj. I tutaj. O nie, to jest ten klocek. O, i z patyczków się robiło te drabinki. Jeszcze jedną dorobię sztukę. O, i jest. Dobra. I tu może być taka mała wieżyczka też. Ej, no. Nie chcę mi się zbierać tych diamentów, do kopalni chodzić. Więc tu nie wiem, czy to będzie. Tak, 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 i tak, i tak, i tak. I tu będą takie, tu, tu. O, drabinki muszę zrobić. O, równo. Jeszcze muszę więcej tych drabinek. Tak, tak, tak. I idzie. Ale to fajne. Można tak i tak. I tak. Ej, fajny parkour.
Dobra. Ej. Możemy zrobić parkour. Oj. Ja cię. Możemy parkour zrobić. Robimy parkour najpierw. Najpierw to chciałem, potem to, potem to, potem to. Niczego nie robię do końca. O dobra. Robimy najpierw parkour. Te minus, minus to, to tu, to będzie, to nie zostanie, to minus, to niech będzie, i to minus, to też minus, i to minus, i to, i parkour. I może jeszcze to. Już. Trzeba się spiąć. No i to. Nie wiem, czy doskoczy. Jeszcze tę drabinkę położę. I mamy parkour. Znaczy taki mini parkour. O! Powinienem tam zrobić taki wyższy parkour, który jest złożony z dużo, że... O Jezus, prawie bym spadł. Pff, jeszcze raz. A! O. No, to jeszcze sobie przejdę. Ja tu nie doskoczę. Ej, doskoczyłem. Och. Hop. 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 Tu nie doskoczę. Hop. Oj. To jest tak fajnie zrobione. Tutaj możesz się tak oprzeć o drabinkę, żebyś nie spadł. O, drabinka będzie w drugą stronę. I teraz jest dobrze. Hop! O, oparłem się o drabinkę. Ale spadłem. Dobra, robimy te patyczki. Mam siekierę. Dobra, dobrze. Auć, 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 auć. Ej. Idę zobaczyć, co jest w tym lesie. Nie byłem tam nigdy. No, jestem głodny. Nie to, że w moim życiu, tylko w Minecrafcie. Nie mam żadnego żarła. Nie mam. 9. Muszę najpierw zjeść. Dobra, siekierka w ruch i idziemy. O, ile tu krów. Dużo. No, tu możemy sobie zabrać. Ten las mi niepotrzebny.
Dobra. Pierwsze drzewo, drugie drzewo, trzecie drzewo, piąte drzewo, 24. drzewo. I koniec drzew. Joć. No i właściwie to możemy zrobić taki znak jakby, że tam jest nasz dom. Znaczy ten, wioska. Z domem oczywiście. I chyba takie coś zrobię. Wystarczy mi. Ile mam drewna? 22. Masz tyle? Nie wiedziałem. Tu, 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 tu. Dobra, mam patyczki. I robimy te drabinki. A może... O, coś mi się przypomniało. O, zboże. Pokażę wam tam za chwilę. Tylko jak pościnam zboże. O, ale dużo zboża. Ja tyle nasadziłem? Dziwne. Myślałem, że nie nasadzałem. No chyba nasadziłem. Zapomniałem już. O, dobra. I za chwilę wam powiem, ale jeszcze zboże jest. Pełno zboża. O, taki jeden chciał trochę zboża. Szkoda, że nie ma tutaj takich diaksowych rzeczy. Na przykład 10 rubinów za ile zboża? 52, matko. Po co ja tym stekiem zbieram? Stek jest mocny i może wszystko zebrać. Stek to mocna siła. I. O, urosły nam ziemniaczki. Ziemniaczki, ziemniaczki, ziemniaczki. I ile, wow, ile zboża. Jeszcze tam jest. Tam jest! Jezus. Dobra, już 21 minut nagrania. Pozdrawiam mojego kolegę Julka w ogóle. Ten, co z nami nagrywał dużo odcinków. Znaczy, kilka odcinków. Których jest nadal mało. I to mnie zadziwia. A tyle... O, mój więzień. Ej, gdzie? Gdzie to?
Co? Zabiłem go? Czy ktoś go zabił? Nie no, ja go nie zabijałem. Może to jakiś ząbek przypadkowo. <laughs> No nie przypadkowo. Może. Bo nie zarażają, ale powinien tam być. Nie wiem, chyba go zabiłem. Ile? W górę zboża teraz mam dużo. <laughs> Dlaczego tak? Los. To zboże. Jezus, ile zboża. I z chlebki robimy. I ile chlebów? Chleb! Chleb! Chleb. 37 chlebków. Trzeba 4 staki, żeby mieć jeden stak. Nie, 3 staki. Ach, śpimy. No to nie wiem, czy już nie będziemy kończyć. Ale jeszcze jedną rzecz. O, właśnie miałem wam to pokazać. To nie było to. Gdzie to było? Gdzie to było? Ze skrzynki coś wezmę. O, mam te ziemniaki. Sprzedamy temu gościowi te ziemniaki za emeraldy. Chyba 12 ziemniaków chciał, albo 18. Mam 31. A ktoś chciał zboże. O nie, przerobiłem je na chleb. Pacen, pacen, pacen. Dobra. To musimy znaleźć tych villagerów. Ej, gdzie są villagerzy? Villagerzy. Mogę pozbierać te półpłytki, bo ich nie ma. Poszli sobie na spacer. Beze mnie. Dlaczego beze mnie? Dlaczego? Dlaczego? Taki mój los. Taki los złodziej. <clears throat> Możemy jeszcze... O! Jak mi się przypomniało coś takiego fajnego. Z moim kolegą kiedyś grałem na Xboxie w Minecrafta. To miał tutaj taki domek, miał pełno szkła, zrobił sobie taki balkon fajny. To tak ekstra epicko wyglądało, że normalnie taki zbudował, ale nie. Nie mam tego portalu. Bo znaleźliśmy we wiosce obsydian, zrobiliśmy zapalniczkę i zrobiliśmy portal, ale o, mieliśmy farta. Jakbyśmy nie znaleźli tam, na przykład jak samą zbroję jakby tam była, no to nawet trochę, no, trochę gorzej niż pójście do Netheru. Ach.
Dobra. Jaki? No jaki miał? W ogóle potworków nie ma. Co jest? No mamy łatwy. Może trzeba dać trudny. Hardcora. 13. Jezus, tu mam 35 zboża. Wezmę te zboże do tej skrzynki. W ogóle to potrzebny mi magazyn. Bo ja tu wszystko tak mam. Rzucę sobie i jak będzie. Więc w kolejnym odcinku zrobiłem sobie magazyn. O, miałem te drabinki zrobić. Zrobiłem sobie magazyn i schowałem tam wszystkie rzeczy i w ogóle tak, żeby było. Żeby nie było. I. Już prawie skończyłem. Ile mamy? 38. Dobra, robimy. Ej, tu nie ma pochodni. Nieważne. Tu będzie tak i tu będzie tak. I tu będzie tak. I tu, tu, tu. No. I 19 węgla. Zrobię sobie pochodnie, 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 pochodnie. <laughs> Znowu zrobiłem te drabinki. <laughs> Jest. Wszystko przerabiam, co mam. Więc do następnego odcinka, żeby no i pa. I żebyście oglądali moje odcinki, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i do następnego odcinka.